Ewangelie nie przekazały o rodzicach Maryi żadnej wiadomości. Ich imiona są znane jedynie z apokryfów, szczególnie z protoewangelii Jakuba napisanej około roku sto pięćdziesiątego. Wspominamy dziś świętego Joachima i Annę, rodziców Najświętszej Dziewicy. Anna pochodziła z rodziny kapłańskiej z Betlejem. Joachim miał pochodzić z zamożnej i znakomitej rodziny z Galilei. Od czwartego wieku do dzisiaj pokazuje się przy sadzawce owczej w Jerozolimie miejsce, gdzie stał dom Anny i Joachima. Protoewangelia Jakuba z drugiego wieku podaje, że Anna i Joachim byli bezdzietni. Daremnie modlili się i dawali hojne ofiary na świątynię, aby uprosić sobie dziecię. Joachim, będąc już w podeszłym wieku, udał się na pustkowie i tam przez czterdzieści dni pościł i modlił się o Boże miłosierdzie. Wtedy, według apokryfu, zjawił się anioł i zwiastował, że jego prośby zostały wysłuchane. Tak też się stało. Przy narodzinach ukochanej córki, której według zwyczaju piętnastego dnia nadano imię Maria, była najbliższa rodzina. W rocznicę tych narodzin urządzono wielką, radosną uroczystość. Po urodzeniu się Maryi, spełniając ślub uprzednio złożony, rodzice oddali córkę na służbę w świątyni, gdzie wychowywała się wśród swoich rówieśnic, zajęta modlitwą, śpiewem, czytaniem Pisma Świętego, haftowaniem szat kapłańskich. Tak opowiada o tym apokryf z drugiego wieku. Ta historia rodziców Maryi, dziadków Pana Jezusa, prowadzi nas do jeszcze gorliwszej modlitwy i do rozpalania się jeszcze większym zaufaniem do Boga, dla którego nie ma nic niemożliwego. W różańcu codziennym módlmy się o serdeczne poddanie się Bogu, o zaufanie Jego świętej woli. Pamiętajmy, że życie rodzinne to też okazja do wdzięczności za piękne życie naszych przodków.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.